Cześć kochani, dzisiaj przychodzę z szybkim review, o którym Wam, e, który Wam obiecałam i o zapachu, o którym Wam opowiadałam, był przecież Reel. E, wyszedł cztery tygodnie temu, najpierw był exclusively w Bootsie tutaj w U K, e, mianowicie mowa o Chance Chanel Eau Splendide Eau de Parfum. E, teraz już jest na szerszych salonach, więc jest wszędzie, e, nie jest ukrywany. Tada, pięćdziesiątka, piękna buteleczka Eau de Parfum. Ja testuję już dość długo, słuchajcie, za, za kreacją tych perfum oczywiście stoi Oliver Polge, cudny kreator, on naprawdę ma nosa i e, wie, co w trawie piszczy, jeśli chodzi o kreację perfum. Co jest takiego nietypowego w tym zapachu? Kto z Was, kto, y, już jakby dotknął, namacał, sprawdził na sobie, jeśli chodzi o zapach, wie, że zapach od, otwiera, e, tutaj niebywały akord maliny, maliny takiej soczystej, e, prosto z ogrodu, gdzieś tam takiej crispy, właśnie niesamowitej. E, czujecie się właśnie gdzieś tam na wakacjach i mm, jecie te maliny. Później jest oczywiście typowa dla mm, Chanel róża, róża, która jest niemal we wszystkich perfumach. E, następnie jest geranium, geranium, które mi się przypomina właśnie, e, z babcinym ogrodem, kojarzy mi się nawet z geranium na, em, balkonie. Zapomniałam tutaj, em, jeśli chodzi o słowo polskie, to geranium, ale gdzieś tam tkwi w głowie. I słuchajcie, na końcu jest coś pięknego, coś niebywałego, a mianowicie irys. Ja uwielbiam irysa, on daje takiej pudrowości, ale ten irys tutaj jest bardzo taki powietrzny, bardzo taki nietypowy, dodaje tego czegoś takiego, takiej, em, czereśni, e, na torcie. E, powiem Wam, dla mnie, ja nie mogę się doczekać, kiedy otworzy się właśnie, e, po tej malinie, która jest dość silna i wszyscy instynktownie myślą, że będzie to tylko i wyłącznie zapach taki, e, bym powiedziała, tylko malinkowy, tylko właśnie taki jakiś owocowy. Nieprawda. Później jest typowy akord, akord kwiatowy i właśnie ktoś, kto ceni irys, e, kto lubi taki właśnie airy, taki właśnie powietrzny, czysty, niedościgniony, bym powiedziała, bardzo elegancki irys, będzie zadowolony. Jeśli chodzi o projekcję, słuchajcie, ja tu rozmawiałam z ludźmi, e, niektórzy uważają, że ta projekcja, bo jest owocowy zapach, nie będzie długa. Na mnie, słuchajcie, fenomenalnie się trzyma. Ja zawsze rozpoznam, jeśli ktoś się psiknął, gdzieś jest koło mnie i właśnie pachnie tym zapachem, bo on ma coś, coś, coś takiego, co od razu wyczujecie, że ta osoba jest gdzieś koło Was, więc daje taką świetną, soczystą aureolę. Ja uwielbiam, polecam, podpisuję się pięć na pięć pod tymi perfumami. Dajcie mi znać, czy już testowałyście, co o nich sądzicie, e, i czy zamierzacie kupić. Do zobaczenia, pa!